Cześć, z tej strony Paulina z bloga kraina rozwoju kropka p l. To mój pierwszy vlog. Jutro przede mną będzie wielki dzień, bo jako współorganizator panelu dyskusyjnego z kobietami o kobietach, jak być kobietą we współczesnym świecie i nie dać się zwariować, będę mieć jakby tak, mm, będę współprowadzić ten panel, a moim tematem jest pokazanie jakby stereotypów w świecie kobiet, także czuję się lekko zestresowana przed tym wydarzeniem, bo na co dzień nie mam okazji zbyt często jakichś właśnie prowadzić paneli dyskusyjnych, warsztatów, czy, czy mieć w ogóle jakichś takich wystąpień publicznych, więc powoli, powoli odczuwam lekki stres, ale myślę, że dobrze się do tego zadania przygotowałam. E, mam taki jakby zarys mojego wystąpienia. Właściwie to może też nie będzie stricte wystąpienie, dlatego że będę zachęcać ludzi do dyskusji, ale no powoli tak przygotowuję się do tego. Mam wstępnie punkty, które chciałabym poruszyć i, i to daje mi taką jakby siłę, że, że wiem, co chcę powiedzieć i nie idę zupełnie bez przygotowania, także myślę, że będzie dobrze. Przygotowałam na tą okazję też koszulkę z moim logiem, żeby ludzie mogli dobrze skojarzyć moją osobę. Tutaj mamy właśnie logo z przodu koszulki, a tutaj mamy logo z tyłu koszulki. Także mam nadzieję, że moja marka zostanie zapamiętana, że ludzie miło będą kojarzyć właśnie Krainę Rozwoju i moją osobę. Mam też na jutro przygotowane wizytówki. Gdyby ktoś chciał się ze mną jakoś skontaktować, to tutaj cały stosik wizytówek mam jeszcze do pocięcia. Powstały one trochę taką metodą domową. Po prostu przygotowałam sobie projekt wizytówek w Corelu i wydrukowałam je w punkcie ksero na grubym papierze wizytówkowym. Jedyny minus tego jest taki, że pan na ksero chyba krzywo włożył papier i trochę mi ta wizytówka się tu rozjechała. O, tu widzicie tył wizytówki i tutaj, tutaj jest, może inaczej pokażę wam to tak lepiej. O, tu jest przód wizytówki, a tutaj mamy tył wizytówki i tutaj widać, że jest troszeczkę przesunięte i tu mi troszeczkę ucina. Będę musiała pokombinować, jak to dobrze wyciąć, żeby nie było problemu później z tym. Także dzisiaj twórcza praca przede mną, cały stos wizytówek do powycinania, ale myślę, że to będzie skutkować jakimiś dobrymi znajomościami. Może spotkamy jakieś osoby, które będą mogły zostać moimi klientami, także bardzo się cieszę na to wydarzenie jutrzejsze, chociaż mam małego stresa.
Chcę Wam powiedzieć, że warto próbować nowych rzeczy, warto wychodzić ze swojej strefy komfortu, wystawiać się na stresujące sytuacje, na nieznane, bo może to przynieść wiele, wiele pozytywnych rzeczy. Ja na przykład przy organizacji tego wydarzenia dowiedziałam się paru ciekawych rzeczy na swój temat, czego bym się prawdopodobnie nie dowiedziała, gdybym nie zaczęła tutaj współpracować przy organizacji. Także każde takie wydarzenie, każde wyjście do ludzi ubogaca. No dobra, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie za mnie jutro kciuki i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!